Toca boca e e.
Witam Państwa przed telewizorami. Nazywam się Brygida Geoida i poprowadzę dzisiejsze wiadomości. W naszym mieście otworzyła się nowa pizzeria po kawałku. Czy Pizza Topia, prowadzona od 10 lat przez Luigiego, włoskiego mistrza pizzy, ma się czego obawiać? Czas wszystko zweryfikuje. To mój pierwszy dzień, dzień, dzień. Mam nadzieję, że chociaż pojawi się jeden klient. No dobra, otwieramy, zapalamy wszystkie światła, włączamy pizzowego neona, włączymy też telewizor, no i najważniejsze, rozpalmy piec. Jeszcze tylko sprawdzimy, czy są wszystkie... Co to było? Składniki na pizzę. No dobra, dobra, już idę, idę. Mamma mia! Kolejna pizzeria w okolicy? Kim ty w ogóle jesteś, dziecko? Dzień dobry, mam na imię Werka. Ja jestem Luigi, włoski mistrz pizzy. Pewnie już o mnie słyszałaś. Podaj mi klasyczną pizzę z serem i sosem. Sprawdzę, czy możesz ze mną konkurować. To będzie 5 złotych. Pff, oby to było tego warte. O matko, jaki wredny dziad. A może zrobię mu pizzę ze spleśniałym serem? Dobra, wdech i wydech. To pierwszy klient i na dodatek konkurencja. Zje i sobie pójdzie, mam nadzieję. Mamma mia, co tak długo? Rozpalałaś dopiero piec? To jest najgorsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłem. Nigdy nie będziesz tak dobra jak ja. <laughs> Co? To niemożliwe. Na pewno kłamał. Przecież moim znajomym i rodzicom smakowała moja pizza. Puk, puk. Dzień dobry. Czy jest już czynne? Tak, tak, zapraszam. Dzień dobry. Co dla ciebie przygotować? Tak patrzę na menu i... no nie wiem. Może poproszę pepperoni. Tak jest, jedna pizza pepperoni. To będzie razem 7 złotych. Reszty nie trzeba. W ogóle powinna pani mieć na blacie słoik na napiwki. O, to dobry pomysł. Wezmę to pod uwagę. A ja za chwilę wracam z pizzą. A co to? Co? Cukierki za darmo? Może nie zauważy, że wezmę kilka albo wszystkie.
Proszę, gotowe. Jedna pizza pepperoni. Pachnie wspaniale. No to ja już uciekam. Do widzenia. Do widzenia, smacznego. Aha? Czy on właśnie zawinął mi wszystkie cukierki z automatu? Na szczęście kupiłam 10 kilo. Dzień dobry. Czy ma pani jakąś pizzę na zbyciu? Jestem bardzo głodna. Dzień dobry. No nie mam, ale jeżeli pan chce, mogę zrobić dla pana kawałek. Bardzo dziękuję. Madzia, tyle to już lat się nie widzieliśmy. Dlaczego chciałeś się spotkać? Mamma mia, kłopoty, same kłopoty. Trzeba pozbyć się konkurencji. Przez tą pizzerię stracę klientów. Ha, i jak ja mam ci niby w tym pomóc? Madziu, twoja opinia jest bardzo ważna. Jak powiesz na Tokagramie, że jej pizze są beznadziejne, to mieszkańcy będą omijać to miejsce szerokim łukiem. <laughs> Ale żeś wymyślił, Luigi. Ale słuchaj, 5000 złotych i jeszcze dzisiaj dodam taką informację. 1000 złotych! Ach, Luigi, marnujesz tylko mój czas. 5000 złotych i ani złotówki mniej. W porządku. A to łajdacy. Już jestem. Proszę bardzo. Smacznego. Dziękuję, dziecko. Ratujesz mi życie.
Mam tę moc, mam tę moc, zjem twoją pizzę w jedną noc.
Wow! Syrena w mojej pizzerii?
Poproszę dwie pizze z owocami morza.
Dwie pizze z owocami morza. To będzie razem 20 złotych. A ja za chwilę wracam z pizzą. A to nie jest przypadkiem trochę taki kanibalizm? Syrena je ryby, owoce morza, gdzie sama jest pół rybą i pół człowiekiem?
Ale pięknie pachnie!
Proszę bardzo, a mam jeszcze do ciebie takie pytanie. Co zazwyczaj jedzą syreny?
Wiesz, jakieś zwykle rośliny wodne, tylko ja nie jestem z tych wege syren.
Okej, w takim razie smacznego. Hej, hej, hej! Hej, kup se klej. Co dla ciebie podać? Nienawidzę pizzy. Daj mi jakiegoś schabowego z ziemniakami i surówką. Ale to jest pizzeria. Tutaj podajemy tylko i wyłącznie pizzę. Aha, to poproszę pizzę pepperoni, ale bez pepperoni. Czyli pizza z serem i sosem, tak? Właściwie to może być też bez sera i bez sosu. Czyli suche ciasto od pizzy?
A wiesz co? Ciasto też można wykluczyć. W takim razie samo pudełko bez pizzy. Dokładnie. 2 złote. Proszę. Co jest dzisiaj z tymi ludźmi? Idę na przerwę, bo zwariuję. Dzień dobry, ja bym poprosiła dużą, czarną kawę i rogalika do tego. Dzisiaj spróbuję nowej pizzy z miejsca po kawałku. Zobaczymy, czy będzie smacznie, świeżo, no i przede wszystkim włosko. A co to ma znaczyć? Zamknięte? Jakaś karteczka? Jestem na przerwie, wracam za 20 minut? <laughs> Kpina! To jest kpina! Zamykać restaurację tylko po to, bo się przerwy zachciało? No dobrze, widzowie z Tokagrama, ocenimy w takim razie, nie wiem, ogródek tutaj tej pizzerii. No zobaczmy, co my tutaj mamy. Ogólnie paskudne meble, lata tutaj pełno robaków przez te kwiaty chyba. No jo, śmietniki! Zbyt blisko stolików i zbyt blisko restauracji. Czuć smród! Zamiast zapachów pizzy poczujecie zapach rozkładającej się pizzy w tym śmietniku. No powiem wam, jak na pierwsze wrażenie nie zapowiada się to dobrze, aż straciłam apetyt. O, dzień dobry. Mam nadzieję, że nie czeka pani zbyt długo. Już otwieram. <laughs> Słucham? Pani sobie przerwę na kawę robi? Tu jest napisane czynne od 12 do 20. Nie ma nic napisane o pani przerwie. No wie pani, ciężki pierwszy dzień, a ja bardzo potrzebuję energii. Dramat, dramat. Dobra. Menu słabo czytelne, ceny wysokie. Oby pizza za tą cenę była duża i smaczna, bo od tego czekania umieram z głodu. Czekała pani raptem 10 minut? Dziecko, czy ty wiesz, kim ja jestem? No tak, pani Magda Wessler, krytyk kulinarny? A no właśnie, krytyk kulinarny. W takim razie podaj mi jedną margaritę. Dobrze, nie ma problemu, to będzie 5 złotych. <laughs> Zapłacę dopiero po zjedzeniu twojej pizzy. <sighs> Dobrze. No dobrze, co ja mogę tutaj powiedzieć? Niemiła właścicielka przewraca oczami i zachowuje się, jakby pracowała za karę. Mam już tego dosyć. To jest pierwszy dzień, a się czuję jak spalona pizza. A co to ma być? Chyba widzi pani wyraźnie, że siedzę przy stoliku, więc proszę mi podać pizzę na talerzu. I zrób nową, bo nie chcę takiej z ziemi. Lekko ją tylko podgrzeję, niech je z ziemi.
Proszę bardzo, smacznego. Czuje to pani? To przecież pachnie pupą, starym i tanim serem. Ohydne! Ale nawet pani nie spróbowała. <laughs> Ja nie muszę próbować, czuć wszystko po zapachu, że pizza jest do pupy, do pupy. Wychodzę. Nic z tego nie rozumiem, naprawdę. Już dzisiaj nieczynne, proszę pana. W zamian za tą pizzę zdradzę ci sekret. Proszę sobie ją wziąć. Była u ciebie Magda Wessler. Co jeśli ci powiem, że nasłał ją Luigi, żeby popsuć ci reputację? Co? Jak robiłaś dla mnie pizzę, to podsłuchałem rozmowę Magdy Wessler z Luigim. No i miała dostać 5000 złotych za obsmarowanie ci na jakimś tokagramie. To znaczy, że mam zamknąć swoją pizzerię? Oczywiście, że nie. Twoja pizza jest przepyszna. Nie martw się, pomogę ci. W końcu ty pomogłaś mi. Kolejna część pojawi się, jak pod tym filmem zostawicie 15 tysięcy łapeczek w górę. Powodzenia!